Właściwe badania wykopaliskowe dzięki środkom przyznanym przez radnych Rady Miejskiej w Rogoźnie mogły się rozpocząć latem dwa tysiące dziewiątego roku.
Widziałeś, jaki czysty? Niech pani zobaczy, jaki ładny jest.
No.
Jakie dobre srebro.
No i dobre srebro i jaki duży fragment. No to chyba największy, co? Jaki mieliśmy do tej, do tej pory.
No taki mieliśmy ten wtedy taki z tym, z tym otworem.
Z tą, z tą, z tą dziurką.
Z tym otworem taki był, nie?
No tak, ale ten jest albo taki sam, albo nawet większy.
Ten sygnał był taki dziwny, że pod kątem był ustawiony, nie? Że tak za pierwszym razem przychodziliśmy, to go nie chwyciło, nie? Dopiero teraz drugi raz od drugiej strony podszedł, to tego chwyciło.
Tak.
Niby taki duży fragment, a to wiadomo, jakie warunki są terenowe, że raz chwyci, raz nie.
No właśnie, tak, tak. Tak, właśnie tą
Trzeba z dwóch stron patrzeć, sprawdzać.
metodyka musi... One w zasadzie występują i to najwięcej w takiej tu warstewce, gdzieś no niecałe pięć centymetrów nad tym y, wybierzyskiem. Także tu one, one się kumulowały.
To by, to by znaczyło, że skarb tak naprawdę wypłynął na powierzchnię, zanim jeszcze zaczęto wybierać ten piasek.
Zaczęto wybierać ten żwir.
Dla Rogoźna, dla, dla tego regionu, jakie jest znaczenie tego odkrycia?
No, przede wszystkim myślę, że może być przyczyną do, do dumy z, z takiego odkrycia. Jest to odkrycie wyjątkowe. Wyjątkowe, stawiające Rogoźno no, w, na mapie archeologicznej bardzo wysoko. Zważmy, że do tej pory mieliśmy informacje o tego typu skarbach tylko w rejonie ziemi szamotulskiej, natomiast z tej części, myślę tutaj o północnej rubieży formującego się państwa piastowskiego, w ogóle nie mieliśmy żadnych informacji o skarbach. Zwracam uwagę, no najbliższy skarb to jest Kuźnica Czarnkowska, prawda?
Kuźnica Czarnkowska, tak.
Natomiast tutaj nagle pojawił nam się skarb. On wskazuje, że Rogoźno było bardzo istotnym punktem w okresie formowania się domeny piastowskiej, czyli w pierwszej połowie dziesiątego wieku, czy około połowy dziesiątego wieku, i było punktem istotnym nie tylko dla tej domeny, jako punkt na jej rubieży, ale także punktem kontrolującym właśnie szlak łączący tą domenę z, ze strefą Morza Nadbałtyckiego. Myślę, że pojawienie się tego typu skarbu, a więc skarbu o wyraźnych nawiązaniach z, ze strefą nadbałtycką, ze strefą skandynawską, no tutaj nie jest kwestią już przypadku.
Badania archeologiczne powinny być filmowane, już choćby dla niepowtarzalnej atmosfery, jaką niesie ze sobą moment odkrycia. Tego ujęcia nie da się już nigdy powtórzyć i nie oddadzą go żadne rekonstrukcje.
Są to badania terenowe i, i można rzeczywiście zobaczyć tę pracę archeologa, jakie jest to żmudne i ile wymaga czasu. No i przede wszystkim rzeczywiście dzięki temu sprzętowi elektronicznemu możemy te zabytki pozyskiwać.
Ale to jest tylko część, drobna część, odkrycie. Tak naprawdę prawdziwa praca archeologa zaczyna się później, gdy zaczyna się interpretacja. Archeologia jest o tyle ciekawa, że zajmuje się rzeczywistością nieistniejącą, nieistniejącą tysiąc lat, parę tysięcy lat. I przy okazji pojęciami, które są już dla nas w części niezrozumiałe. Potrafimy pewne rzeczy wyjaśnić, większość jednak to są hipotezy. Ciekawe hipotezy, niekiedy uzasadnione hipotezy, a niekiedy wychodzi no tak jak na obrazku. A skarby wczesnośredniowieczne to zjawisko mało poznane i bardzo tajemnicze. Nie wiemy właściwie, dlaczego je chowano. Dlaczego zawsze chowano je z dala od siedzib ludzkich. Dlaczego elementy tych skarbów są tak posiekane? Dlaczego zadano sobie tyle trudu, by zniszczyć tak piękne i cenne wyroby? Hipotez jest wiele. Kiedyś przyjmowano dość powszechnie, że była to reszta przy płaceniu. Po prostu rozmieniano w ten sposób duże jednostki na drobne. Zupełnie przeciwstawna hipoteza mówi zaś, że być może obawiano się samego srebra. To nieczyste siły, które miało nieść ze sobą przywiezione z dalekiego świata, mogły zagrażać posiadaczowi skarbu i dlatego ukrywał je poza swoim domem. W skarbie z Rogoźna dominują monety arabskie dynastii Abbasydów i Samanidów. Najstarszy dirhem wybito przed osiemset piętnastym osiemset szesnastym rokiem naszej ery, najmłodszy między rokiem dziewięćset czternastym a dziewięćset czterdziestym drugim. A to końska główka zdobiąca kiedyś kaptorgę, prostokątny pojemnik na amulety zawieszany na szyi. Tu pokazywany już wcześniej fragment kolczyka typu świątki.